Siemaneczko, siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z serii KUPUJĘ WSZYSTKIE AUTA W G T A Online. Dzisiaj nietypowo, bo zmieniamy miejsce garażu. Zapełniliśmy już całkowicie na full klub nocny i przenosimy się do agencji. I w, do tej agencji kupimy, zakupimy dzisiaj kolejne auto, którym będzie najprawdopodobniej, o kurde, to nie tu, najprawdopodobniej chyba T dwadzieścia, zaraz zobaczę, tylko zejdę. O, tutaj już mamy w, w agencji wstawionego Duke'a, Stingera T T, a my będziemy zakupywać kolejny samochód do naszej kolekcji. Kupić, stuningować i przetestować. Ocelot Virtue to już kupiliśmy i faktycznie ProGen T dwadzieścia będzie kolejnym naszym sub, naszym samochodem do naszej kolekcji. Tylko zastanawiam się, jaki kolor, kurczę. Różowy? Dobra, niech będzie różowy. Oczywiście dane pojazdów, dane pojazdu sobie sami przetestujemy, bo jak sami wiecie, to różnie bywa. On będzie nas kosztował dwa miliony dwieście tysięcy. I teraz tak, nowy y, garaż do agencji zakupione, czekamy aż dostarczą nasz samochód, a my widzimy się już za moment w klubie samochodowym na tuningu Progena T dwadzieścia. Już jesteśmy na stanowisku i sobie go powoli ulepszamy. Hamulce rajdowe, zderzaki, wyś... O, yy, dobra. Wyścigowy karbonowy spoiler. Ja pierdziule. Ej, słuchajcie, kurczę, tutaj za dużego chyba wyboru. siedemnaście tylko pozycji, ale numer. Ulepszenie U S cztery. Chromowany wydech. Yy, bo chyba jest to najlepszy wybór. <laughs> Podwójnie wentylowana maska. Klaksony no to nie. Ups, sorry. Światła białe oczywiście, standardowo, styl neonowy przód, tył i boki, kolor neonowy. Mm, kucykowy róż? Nie, gorący róż.
Gorący róż. Tablicę sobie tylko zmienię. Ona taką. Lakierowanie nie, ona to znaczenia nie ma. Dachy, wlot na dachu za siedemset złotych, złotych, dola-, G T A dolarów, sorry. Ym, progi płetwy rekin, nie no, bez dramat, kurde, z tym ulepszaniem, ja pierdzielę. E, rajdowa skrzynia biegów, oczywiście tuning turbo musi być, koła, jedynie koła do to kuloodporne, tylko gdzie to było, kurczę? Tutaj. Ulepszenia kuloodporne e, i szyby limuzynowe. I słuchajcie, to tyle. Wyjeżdżamy z klubu samochodowego. Dobra, wyjechaliśmy. Włączę światła. Po tuningu samochód prezentuje się w ten oto sposób, czyli w zasadzie nic się nie zmienił. Tuning, wizualizacja i tuning oceniam na nie, czyli beznadzieja po prostu. Przejdźmy sobie do e, testowania driftu. No, drift, y, zaraz jeszcze sobie pojedziemy i gdzieś jakiś zakręt, o, na przykład tu. Da się. Drift oceniam na plus. Jeżeli chodzi o przyczepność, to jest właśnie, kurczę, powiem wam, tu jest e, taki, taka niespotykana rzecz, bo jeżeli zazwyczaj tak w samochodach jest, jeżeli jest dobra przyczepność samochodu, no to nie da się driftować nim praktycznie. Oczywiście mowa tutaj o normalnych oponach, nie takich zamontowanych do driftu z niską przyczepnością. Natomiast w T dwadzieścia, czyli w tym samochodzie, e, przyczepność jest dobra. O kurczę, przyczepność jest dobra i, moż-, i można e, nim podriftować, więc e, przyczepność zaliczam na plus. O dziwo. Dobrze, i teraz sobie przejdziemy za, nie, zaraz e, przetestujemy, czy można nim skakać. Zbliżamy się standardowo do naszego pierwszego skoku. Jestem ciekawy, czy się da dobrze nim skakać, czy się nie da. Wow, nice, da się. Eee, Skoki są na plus w tym samochodzie, ale jeszcze sobie spróbujemy, nieważne, bo nie próbować, źle w ogóle wjechałem. Ach, dobrze. A my się powoli kierujemy już, a, wytrzymałość. No, jak sami widzicie, nic nie odpadło. Po dwóch skokach lampa jedynie jedna nie działa, szyby oczywiście, no to, to jest norma, powybijane. Wytrzymałość oceniam również na plus w tym samochodzie. A my kierujemy się już na lotnisko, na test prędkości i przyspieszenia. Już jestem ustawiony na pasie startowym i zaczynamy, przechodzimy do testu prędkości oraz przyspieszenia. Jedziemy. Przyspieszenie, no nie wiem, sam na plus. Mo- nie, w zasadzie mogłoby być lepsze, ale cena jest taka, jaka jest, więc e, daję to na plus. Zaraz zobaczymy, e, jaka jest e, prędkość, szacunkowo oczywiście prędkość tego samochodu. Wy już widzicie wynik na swoim ekranie, a ja za moment przejdę do analizy. No, przyspieszenie ma na ten samochód, znaczy nie przyspieszenie, a prędkość na minus. Czyli w zasadzie yy, jeszcze mógł, jeszcze spróbuję, zobaczę yy, te przyspieszenie. Nie, przyspieszenie to ja zostawiam tak jak było. Czyli yy, przejdźmy jeszcze do yy, testu hamowania. Już się rozpędziliśmy. trzy, dwa, jeden. Hamowanie jest ok, czyli hamowanie jest na plus. Dobrze. E, przejdźmy zatem do podsumowania końcowego tego samochodu. Jeżeli chodzi o cenę, dwa miliony dwieście tysięcy to jest bardzo dobra cena. Samochodem można podriftować, pomimo tego, że przyczepność ten samochód ma dobrą. Skakać to, jak sami widzieliście, da się nim skakać i to fajnie. Jeżeli chodzi o wytrzymałość tego samochodu, również jest dobra, nic nie odpada. Przyspieszenie jest ok, natomiast Natomiast prędkość jest no niestety nie za dobra. Hamowanie również jest ok. A więc moja ocena końcowa tego a, e, samochodu i e, jeszcze e, zapomniałem o wizualizacji i tuningu. Wizualizacja tego samochodu no nie jest jakoś taka mm, rewelacyjna, e, biorąc pod uwagę to, że podczas tuningowania tego samochodu mamy mały wybór, czyli to jest na minus. Moja ocena końcowa tego samochodu to sześć na dziesięć. Jeżeli miałbym kupić samochód troszkę droższy, to bym zastanowił się, czy mam kupić właśnie tańszy, czy droższy. Znaczy może nie zastanowił się, bez, może inaczej, bez wątpienia kupiłbym droższy, bo niektóre samochody w podobnej cenie jak ProGen, ProGen T dwadzieścia mają e, lepszy po prostu, e, więcej do zaoferowania niż ten samochód. Natomiast e, jeżeli, dobrze się tym samochodem jeździ, ale mogłoby być lepiej. Tak więc e, to byłoby na tyle, drodzy widzowie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka w górę, kliknijcie, e, zostawcie subika, kliknijcie w dzwoneczek, a my, kurde, a my widzimy się już w kolejnym odcinku z serii KUPUJĘ Wszystkie Auta w G T A Online. Trzymajcie się, na razie, cześć!